Przepyszna sałatka. Oszalejecie na jej punkcie. Bardzo pyszna, soczysta, niesamowita. Coś innego na stole. Goście oszaleją. Kroimy jedną pierś albo dwie piersi wędzone z kurczaka. Kroimy w mniejszą albo większą kostkę, jak kto lubi. Dajemy do sałatki słoiczek selera w zalewie. To są takie fajne, cienkie paseczki selera. Można dać pół puszki kukurydzy albo całą, jak kto lubi. Ja dałam pół puszki. Do tego 3 albo 4 ugotowane jajka. Wszystko kroimy w kosteczki. Kroimy też w kosteczki plasterki ananasa z puszki. Pychota! Oczywiście nie żałujemy świeżego, mielonego pieprzu, ale może być też oczywiście z torebki. Do tego łyżka majonezu i mieszamy, mieszamy i mieszamy. Przepysznie soczysta, obłędna, niesamowita. Smacznego! A najlepsza jest na drugi dzień. Obłęd!